No i w końcu się trafiła. Pierwsza świeża w tym sezonie. Szedłem sobie o taką ścieżeczką. No i tak się rozglądałem prawo, lewo. No i od ścieżki jakieś pięć metrów jest. Fajny czarny. Już podchodzimy. O, w końcu. Uż, tu leży troszkę. Ale fajny dwunastak. Tu z takim zarysem w koronie troszkę. No fajny. Tak się prezentuje. Dobra, szukamy dalej.